Fifen, ty <laughs> zdeptałeś właśnie ślimaka. Ty złolu, najpierw sandacza zabijasz w Szczecinie, potem depczesz ślimaka u mnie, kurna, w domu.
A następnie w maju zabieram belony, a dzisiaj jedziemy po czerwcowego sandacza z martwego jeziora do ostatnią sztukę z jeziora.
Cieszysz się? Cieszysz się, że złowisz martwego sandacza na martwym jeziorze?
Tak jest, ślinka mi cieknie. Mhm.
To będzie wypad, to będzie to.
Najbardziej się nie mogę doczekać Maćka.
Oj, Maciek na nas już czeka. Czy ty wziąłeś, człowieniu, białe buty na ryby?
Ja pierdzielę.
Spławy.
Nieźle tu jest.
Szalun.
Zaraz to prawda.
Yeah!
Marcin!
Ah, yes!
Patrz na tego kija nowego.
Woo!
17 LBS-ów. 35 gram.
LBS 17.
Pokażę ci jedną gumę, nie? Rzucałem cały czas, nie miałem brań, a cała jest pocięta.
<laughs> O ciebie chyba już też wzięło, co mordo?
Ale zaraz wezmą. Wzięło mnie na te sandacze. Wzięło mnie. W końcu. Fifen nie może się doczekać sandacza. Nerwy popuszczają.
Kiedy będą brały?
Maciek wybiera gumę. Maciek, co ty za gumę wybierasz?
Jak tam? Ja położyłem wszystkie.
Przegrzebujesz mi moje pudełko.
Tak.
Co tam jest w tym pudełku? Bo ja nie wiem. Sam już nie wiem, co jest w moim pudełku.
Stary, ja nie wierzę, ja takich gum w życiu na oczy nie widziałem zajebistych. Stary, co ty żeś odjebał zajebistego? Masz taki łeb. To jest kosmos, nie?
Które? To?
O, stary, to jest po prostu hit.
To jest kosmos?
No, to jest kosmos.
Fifen mi nie daje żyć.
Na garbusy wielkie to tam trzeba było założyć.
Fifen mi moje życie, kurna, niszczy. Całe. <laughs> Co ty tam takiego wybrałeś, co? Kumplu.
A jest kółeczkę, taką fajną.
O, jaka fajna jaskółeczka. Mhm. Oko ma. A wcześniej nie miała w ogóle głowy. Chłopie, jak tylko złowisz na moją gumę rybę, to od razu bierzesz tą gumę razem z główką i wszystkim. To wszystko jest dla ciebie.
Jakie piękne.
Przecież ja jak mam sprzęcik w plecaku, to ja myślę od razu o nas obydwu tutaj.
Ja pierniczę. Ja też. Ale mi jeszcze cebulak trochę powykradał.
No stary.
Ten Michał.
Cebulak ci powykradał.
No to co ci mówiłem, że podkrada gumy.
Przecież ja wiem kto.
Pamiętasz?
No.
Ale złodziej, niedobrze.
Nawet nie poczułem brania.
Czemu?
Krzysia.
Czemu?
Masz coś?
No.
Maciek ma rybę?
Nie wiem, to się zatrzymywało i ruszało.
Może trzcina?
A zrobiliśmy zdjęcie?
Nie.
Nagrywasz?
Ta.
Spoko, widać?
Krzun.
Aha. Maciek ma krzuna. No, garbusek fajny, nocny.
O, ja go wyrwałem.
Maciek wyrwał krzuna.
Dawaj fotę jakąś strzel.
Halo!
Cześć, Aga.
Nocny ol.
<laughs> Właśnie wypuszczamy okonia.
Leszek Peszek. Z tej strony.
Wszyscy z tej strony.
Dobry wieczór.
Ja pierdzielę. Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? A!
Co? A, dzień dobry, złapałem sandacza.
Co tu się wydarzyło?
Nie było brania.
Widzisz na jaką gumę? Kto ci dał tą gumę?
Maciek, pakuj do słoika.
Kto ci dał tą gumę?
Co?
Kto ci dał tą gumę?
Nie wiem.
Fajna guma, co?
No najgorsza.
Najgorsza, złowiła sandacza.
Najgorszą nie łowiłem, no ale ma.
Na jeziorze martwym.
Tak.
Patrz, sandacz, sandacz martwy. Z martwego jeziora. Ale się bije. Oh yes.
No to co?
Rzucaj śledziem.
No.
Rzut śledziowy. Poszedł.
Ale nie, przydusił, tak jak mówiliście, no.
No.
Na zdechłego.
No, na zdechłego.
To dobrze, że założyłem raka. Rak wygląda, jakby był zdechły prawie.
To powiem ci, że wyrobiła się te... O, chłopie!
Yeah.
Aż mnie prąd poszedł.
Czyli biorą.
Stary!
A z tego mola mieliście dzień, że złowiliście kilkanaście, czy aż tak to nie?
Ja tu, stary, w ciągu tygodnia, jak trafiłem na łowicę właśnie, jak tu przypłynęła po prostu na ten spadek w te miejsce, to chyba
Zmów. Było branie.
Tak?
ja delikatnie.
Porządne.
Tak o, peciągam
Miałeś branie?
Nasz widziałem chłopie na szczytówce.
razy. Aha.
Ale ja już wiem, że ja mam za miękką wędkę. Tak coś, ja to czuję, że ona, ten Szczecin to jest po prostu mało wiarygodny, jeżeli chodzi o ocenę zacinania sandacza. Ja już tutaj poczułem te branie, zacięcie i chyba kupuję wędkę u grubego.
Kurwa, ja nie wiem.
Ale szmata.
Co za szmata? Wow. Yeah. Oh yeah.
Ale nie chleb.
Ty, ale ja ją muszę chyba trzymać, nie? Czy jak?
Jak? A no.
Lepiej tak będzie, no.
Ale nie wiem jak.
Nowy kij Jackson Green Point XTL Spin 1040. Teraz to będzie jazda. No to jest kij po prostu z akcją, której ja chciałem tutaj. Przypomina mi mojego sensuala straconego, jednoczęściowego. No i ta wędka jest niby 40 gram wyrzutu, a czuję się, jakbym łowił taką 28 właśnie. W takim lżejszym przedziale o wiele. Ja się nie spodziewałem, że ona ma tyle, jak ją w sklepie dotknąłem. A tu 4 dychy, to tym lepiej w sumie. Większymi gumami w końcu będę piłował. No rybki, chłopie. Szmata. Szmatę złowiłem. Dawaj podbierak. Dawaj podbierak, gościu.
O kurna. No jak to jest piwo, stary.
Zaraz się wyczepi.
No to kurna. Było mi coś Ja już go ręką podbieram.
No przecież ja ci mówię.
No taką podebrałem ręką. Taki 40-taczek.
<laughs>
Piona. Elegancko, mordo.
Piękna ryba. W końcu się udało. Sandacz, 3:00 rano. Piękny czterdziestaczek. Przywalił z opadu, pięknie grzmotnął. Wczepił się kościście mocno. Fajna rybka. Leci se do wody. I tędy. Prosto w klubsa, co tam. No, piąteczka. Lecimy po kolejnego.
Dzisiaj miałem obcinkę szczupaka, ale słuchajcie, sandacze odpaliły się dopiero o godzinie 3 i zapisujemy w zegarkach i jutro się pojawimy o tej samej przecież. Uuu, zostawcie łapkę w górę u Bzemka. Bzemek jest bardzo pozytywnym gościem. Lubią go wszystkie damy, a zwłaszcza Aga.
Cieszysz się?
Jeszcze go zjem, ale to za 2 lata.
Długo nie zobaczysz już takiej ryby.
Popatrz teraz.
Tutaj się łowi sandacze inaczej niż wszędzie. Nigdzie indziej się tak nie łowi. Lecimy. Szarpanie, pobranie. O! Szarpanie, pobranie. Tak bym nazwał naszą technikę prowadzenia.
Rano szczupaki wypady też pierdolę. To jest na pewno prawda.
Odpowiednie miejsce, odpowiedni czas. Tak się tu właśnie robi. Dobra, przyszedł wiaterek, właśnie poczułem ten podmuch i w tym samym momencie pojawiło się kilka spławów. Widziałeś ten ruch natury, która wykonała właśnie?
Pięknie wygląda ta guma.
Patrz, patrz. Czujesz ten wiatr? Jaka to była sekunda? To są nasze brania, stary. Jesteś gotów na strzał?
O. Jest! O, stary! Siedzi sandacz, a okoń wielki, okoń,
Co ty mówisz?
Nagrywasz?
Tak.
wielki okoń. Podbierak, nie mamy. Podbierak.
Ja ci go podbiorę.
Ej, zaczepiłeś coś. Szczupak.
Szczupak.
Wyrwie się zaraz. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja ci go biorę. Nawet podwijam ręka.
Kurwa, chłopaki.
Maciek, ej, chłopaki, kurna. Ty, ja go miałem podbierać, Maciuś.
Zajebiście, stary.
Nagrywałeś wszystko?
Ta.
Co ty gadasz? Ale strzelił.
Chłopie, ale szczupol piękny.
O, no z 55.
Uuu, yeah, co za dobra ryba.
Ale fajnie strzelił.
Mhm.
Może to mi przez chwilę siedziało. Zobacz, czy ma dwie dziury.
Poleciał prosto na mnie. Lubi mnie i gryzie twoją kurtkę. Nie lubi cię.
No nie. Całą mi kurtkę uwalił. Jeszcze ugryzł.
A, jeszcze gada.
Bierzemy go?
Mhm, mhm. Poszedł. Jaka strzała. Mhm.
Ja go łowię, patrz.
Zarąbisty. Gratulacje, chłopie.
Ile muszę zapłacić, żebyś mi wysłał materiał?
<laughs> Dużo, dużo.
Pozdrawiamy YouTube, SA i tego. 420.
Skacz do wody, masz kurna, chłopie, cały komplecik. A skoro jest szczupak, to płyniemy na drugą stronę. Bo sandacz nie ma.
Tak jest, że jak szczupaki biorą, to sandacze się chowają?
No bo się nie lubią po prostu, no. Z okoniem trzymają sandacze, bo lubią. Ale z szczupakiem nie.
Mądrego to czasem warto posłuchać.
One się żerą o pokarm po prostu, no. Konkurują ze sobą za bardzo. I się odpychają. Po prostu.
Czyli, że nie lubią się.
No tak, nie lubię się.
Czyli jakby się spotkali na dyskotece, to by nie tańczyli ze swoimi dziewczynami.
Tak. Nie.
Okej.
<laughs>
Zobacz. Marcin, teraz Maciek będzie łowił ryby. Bo kto ma czapkę pro, ten łowi ryby.
Ta?
No. Tak.
Kto ma czapkę pro, ten łowi ryby?
No i ja patrzę, mówię na tą gumę.
I ma fifę na wszy. Status sandacza dużo.
Ładnie, ale ma stary. Ja pierdolę. Ale akcja.
To nie jest okoń.
Nie?
Nie.
Ej, tu ma szczepionka jest.
Muruje fajnie.
Ej.
Gościu.
Sandacz?
Chyba tak.
Oj, stary. Leż.
Nie, leż za grzbiet. <laughs>
Ale akcja.
Yeah! Leszczor na kurna spinning. Zawsze o tym marzyłem, stary. Zawsze. Piękny. Naprawdę. No. Ale jest niezły.
Drugi leszcz za kapot.
Yeah. Jaki kapociarz. No.
Kolejny kaban.
Mhm.
Wędka się gnie.
Pięknie pracuje.
Ja to myślę, że on odprowadzał przynętę.
O kurde, o kurde. Jak na mikrojiga normalnie. Pochodził pięknie. Oh yeah. Ale łokuń.
Ciężki ten wyjazd jest. Uwierzcie mi, ciężki.
Fajnie mi się tu chilluje. Sandacz bierze, leszcz bierze, okoń bierze, szczupak bierze.
No leszcze się odpaliły, trafiłeś dwie sztuki, to prawda. Ewidentnie skore do współpracy.
Szczupaki skore do współpracy, sandacze.
Drobny.
Mhm. Drobnica napierdziela. Wszystko jak należy. Tylko czekać na dużą rybę.
Właśnie, jutro ja tu rano jestem i ja patrzę, jakie ryby tu są.
No, sprawdzamy, co tam złowili w tych siatach.
Będziemy widzieć 3 miesiące sandacze na żywo.
Ale już nie żywe.
<clears throat> No nie żywe.
No nie, to połapane dzisiaj z łodzi.
Chuj.
Siaty porozstawiane.
No i teraz, no to bluza mogłaby być git w sumie, bo komary z brzegu będą.
No widzisz, ja się przygotowałem, obluziłem, mogę siedzieć.
I to nie małe. Przygotowałem na łódkę. Nie na słomę.
Ale od razu w brzuchu czuję motylki. Chłopie, jak ja takie branie miałem.
Ale patrz, jest kładka do łowienia.
Kalafior nam się złamał.
Ja tego kalafiora wrzucę do wody i zrobię na tym kładkę.
Złamany kalafior. Już jest w wodzie, chłopie.
No wiem, dlatego mówię.
Ale jeszcze bardziej się go zrzuci.
No.
Ale jebno, najbardziej charakterystyczne drzewo na tym jeziorze.
No na czubkach można rzucać.
No, kalafior wziął i się wywalił. Ja nie sądziłem, że doczekam kiedyś czegoś takiego. Już?
I łowimy karasie. Oby działał, kurwa, bo to nie mój.
Będzie działał, chłopie.
Siedzi, ale jebnął.
Siedzi! Sandacz?
Nie wiem.
Stary.
Fajnie puknął i siedzi.
Ryby, stary. Mamy ryby.
Dawaj podbierak. Jest obok ciebie. Ale nie jest duży.
Dobra, dobra.
Pewnie będzie okoń, chociaż muruje dosyć.
Jest zajebisty.
Standard będzie.
Będzie mały sandacz.
Idzie jak ten, jak patyk.
Mały sandacz, stary, mały sandacz. Ja ci mówię, mały sandacz. Jest garbes.
Mhm, garbus.
Stary.
Jest ryba. <laughs> Bęk.
26, 5 mu daj. 25, 6.
Fajnie puknął.
A tam stoją sandacze i okonie, czyli widzisz, one się lubią.
Mhm. Guma zabrana Fifenowi.
Dobry on.
Dobry oks, to zajebisty oks.
A na ile gram?
7.
Ja mam 6.
7.
Ja czekam na strzał Zandera. Niech leży chwilę na dnie, co i to zaszkodzi.
No tylko lepiej będzie.
No. Może zgarnie z dna. Będzie leżała martwa. Sandacz lubi trupa.
Mhm.
To nie śmierdzi.
Siedzi. Było. W pierwszym opadzie.
Mamy ławiczkę okoni. Ciekawe, ile będą brały.
Siedzi. W pierwszym opadzie.
Miałem pierdolnięcie.
Będzie większy. To będzie większy.
Miałem pierdolnięcie, stary.
To będzie większy. W pierwszym opadzie.
Biorę.
Z opadów.
Dobrze, a ja mam rybę, stary.
To może ja założę mniejszą gumę, co?
I jest ładna. Ładna i dobrze bije.
Może sandacz.
Nie, okoń.
O, nie.
Może być sandacz.
Nie, pa, siedzi.
Patrz, patrz, patrz jak walczy.
Jest, do siatki powinniśmy wrzucić, nie mamy, kurna.
Dawaj podbierak, stary.
Stary, ja miałem.
To teraz nie mamy wody.
Dawaj podbierak.
Patrz, a ten twój jest jeszcze większy. Mamy...
I delikatnie zapięty.
Dawajcie, będziemy je trzymać w podbieraku, dawajcie.
Stary, ty tak nie szarpaj. Powoli.
No, jest fajny.
Dawajcie, będziemy je trzymać w podbieraku.
Maciek, jak wygląda trzymanie w twoim podbieraku ryby? Płytki i krótki.
Ale możemy włożyć podbierak i nalać tu wodę.
Dawaj. Będzie nam się wylewać do łódki.
Jeszcze nie będzie.
Było branie. Mhm. Co jest?
Rozjebałem.
Urwało mi.
Może szczupak. Albo twoja plecionka.
Chłopie, ale to w samym środku.
Albo twoja plecionka.
Nie,
No to plecionka. No masz chujowo.
Mam chujową plecionkę.
Masz czarny.
Hype srakle. Patrz, na samym, samym środku niczego.
Zaraz może wyjmę twoją plecionkę.
Dawaj, z okoniem. Powracam do osób łowiących. Ja zaraz ją złowię. Dużo plecionki poszło. Wierzę w to, że jeszcze wyciągnę tą gumę z okoniem.
Oko.
A jak nie za koniem, to może samą. Siedzi.
Są tam, nie?
Jebą, a mi nie biorą tam.
Bo tam trzeba daleko rzucić.
Ale ja daleko.
Tam trzeba daleko rzucić, chłopie.
Ja mam 14.
Pod same te trzcinki.
Stary, ja tam rzucałem.
Same te trzcinki, widzisz? Ale on jest ładny.
Podpłyniemy może tam dalej, co? Tylko nie? Nie?
Nie?
Maciek mówi, że nie, to nie, ja będę łowił. Fajnie mi. Ale idzie. Siedzi.
Był, wypiął się. Pierwszy opad.
Nice.
O się wystrałem.
Ładny.
Mhm.
Chyba siedzi, Paweł. Wiesz?
Yeah.
Chyba siedzi. No, mi się tak wydaje, albo się guma zmieni.
Mój teraz na zieloną.
Tak, chyba jest. No, tak, wiem.
Maciek ma garba.
Ja mam trzy plecionki.
Moją plecionkę masz.
Ja pierdolę.
Patrz, jak to wygląda.
Stary, która jest moja?
Nie wiem, czekaj, ja to odplączę najpierw.
Jest. Mojej mi nie musisz dawać. Możesz się zwinąć i na ziemię.
Zanim ją zwinąć mnie tydzień.
Ale mi już podkład się wysuwa, jak tam rzucam.
Nie wiem, ale
Dobrze ładują te okonie. Oj, dobrze.
dobrze ładują. No, trzeba ładować dobrze kijem.
Mhm.
Stary, weź kotwicę do góry, ale tylko ją podnieś. Nic więcej nie robimy.
Dobra. Wleciała kotwica.
Bo jesteśmy sami ścinę.
No kurna, jesteśmy za blisko.
No.
Ale chuj.
O kurwa. No to uważaj.
O, mam branie kolejne. Nie, kurwa, strzeliłem plecionka, stary.
Wycinaj.
Super.
Masz fluorokarbon? Fifen.
Nie wiem. Zawiążę od razu się na kolejne.
Chcesz fluorokarbon? Miałem potrójne branie w jednym opadzie. Wziął i od razu uciekał.
Ty miałeś?
Tak, a teraz się... O, ale jebnął.
Stary, nie wypuszczaj nic.
Chłopie, on tak walnął.
Nic nie jedno ładuje.
Ale on idzie. One dobrze walczą na tym kiju. Do 40 gram wędka się wygina i leci.
Ole bardzo. Trzy dychy jak chuj ma.
No.
Biorę. Czemu mi nie zabrał?
No.
Ała. No.
Fala jest off.
Trójdycha.
To się nazywa.
Ale biorą jak pojebane, stary.
No i tak tutaj sandacze biorą jak biorą w wypad. O, siedzi! Ole wygiął.
Ja mówiłem, że za dużo wody tutaj wlałeś.
Stary, patrz na to, co tu się dzieje? Widzisz ty to? Jakie garby!
Mówiłem, chłopie, że za dużo wody wlałeś.
Połowimy dzisiaj przez jedzenie.
Patrz, patrz.
Ile tu jest garbów, stary? Nie! Ale będzie jazda.
Ma Fifen 30. Siedzi branie, ryba.
Stary, ja to ja wstaję do łóżka.
<laughs>
30.
22.
Dobra. Na to czekaliśmy cały wiek.
Ja na sandacze czekam.
Ole pies.
O.
O. Zdziecha leci na pokład.
O, ten to mi kurna, aż muszę chłopie stopować. O! On bije stary, jakby mi brał normalnie przy każdym uderzeniu. Dawaj podbierak.
Stary, a może to sandacz? A może 40? Ole, 30, 30.
Jest! Uhuhu! Panie!
Panie!
Taki karp. Takich karpów tutaj dzisiaj jeden, ale troszeczkę mniejsze, o płetwę mniejsze, to biorą cały czas. Zielona guma.
Jest dobry.
Będzie spierczał pięknie.
Jest dobry. Guma, którą albo nie widzą, albo jej się nie podoba. Bo wcześniej miałem brania. Teraz nic. Kurno.
Ale ci zajebał.
Obsrałem.
Wielki powrót. Wszyscy zadowoleni i szczęśliwi. Każdy nałowił okoni. Ja zrobiłem najwięcej. Bardzo fajnie. Bardzo kurna, chwieje się ta łódź, jak się skręca. I lecimy na kebaba. Maciek dzisiaj lekko. Wędka handmade.
Wędka handmade. Praktycznie.
Zrobiona z wielu innych. Super czapa, super feature. A Fifen tutaj.
Z racji, że w godzinie popołudniowej zaczęły nam brać obficie okonie i brania były naprawdę mocne, teraz w pełni optymizmu ruszamy na wieczorne okonie, które również mogłyby znaleźć okienka żerowania w tym właśnie momencie.
Jednak już nie wszyscy są dzisiaj nad wodą. Ja zostaję i robię pracę na studia.
Lamus!
A chłopaki łowią ryby.
Jako iż kończymy ten wypad z wspaniałym wynikiem, czyli złowionym sandaczem, a nawet trzema, oraz szczupakiem i paroma okoniami, paroma ładnymi okoniami oraz dwiema wędkami, to z racji tej jedną z tych wędek, czyli poprzednią Dragon Express Spin 5, nie, sorry, 7, 25 gram wyrzutu, długość 2,13, akcja X-Fast, daję wam w konkursie. Słuchajcie, dawno nie było konkursu, teraz więc będzie na wędeczkę, która nie sprawdzi się na sandacza, ale zdecydowanie świetnie sprawi się na szczupaka oraz grubego garbusa. Słuchajcie, co zrobić, aby wygrać w konkursie? Oglądacie wszystkie filmy na moim kanale i piszecie, który wam się najbardziej podobał w komentarzu pod waszym ulubionym filmem. Witamy Maćka. Po zakończonym roku przyjechał, jak tam świadectwo odebrane?
A jak? Nagroda też.
Jest, Mistrzostwo Świata.
Nagroda też była.
Oh yeah, nagroda była. No to i wy będziecie mieli nagrodę tą wędkę. Tą wędkę, jak napiszecie komentarz, który wasz film jest ulubiony pod ulubionym waszym filmem i dlaczego. Dlaczego ten film wam się najbardziej podoba?
To jest koniec konkursu.
Koniec.
Nie. Czas trwania konkursu to będą 2 miesiące. 2 miesiące od publikacji filmu, równiutko. Wtedy pojawi się informacja. Gdzie? Szukajcie. Wszędzie. Social media. Wszystko macie w opisie. Elo.